Pierwsze zawiadomienie o mężczyźnie zamieszkującym prowizoryczny szałas przy ulicy Łokietka nyska policja otrzymała około 2 tygodni temu od Ośrodka Pomocy Społecznej. Od tamtej pory kilkakrotnie oferowali mu pomoc i miejsce w noclegowni.
Pomoc była mu oferowana zarówno Ośrodka Pomocy Społecznej, jak i nasz dzielnicowy kilkakrotnie pytał go, czy może przemieścić go do noclegowni, żeby udał się do tej noclegowni. Mężczyzna odmawiał pomocy, która była mu oferowana.
W niedzielę około godziny 8 rano w trakcie planowych kontroli pustostanów policja znalazła mężczyznę w krytycznym stanie.
Mężczyzna był oziębiony, siny, oddychał, dawał oznaki życia. W związku z czym od razu powiadomiliśmy pogotowie ratunkowe, które przyjechało na miejsce i zabrało tego mężczyznę do szpitala.
Natychmiastowa akcja ratunkowa nie przyniosła jednak efektu.
Niestety, pomimo wysiłków lekarzy i naszych policjantów, którzy jego ciało ogrzewali suchymi ubraniami, no niestety mężczyzna ten w szpitalu zmarł.
Kontrola pustostanów w okresie zimowym należy do obowiązków policji, jednak bez zaangażowania mieszkańców miasta pomoc może nadejść zbyt późno.
Apelujemy jako policja do wszystkich osób, które widzą te osoby bezdomne, które potrzebowałyby ewentualnej pomocy. Prosimy o telefon do dyżurnego, telefon komórkowy 112 997, numer alarmowy. Możemy również zgłosić ten problem do ośrodków pomocy społecznej, do Straży Miejskiej. Naprawdę nie przechodźmy obojętnie obok takich osób, które tej pomocy, a szczególnie w takich warunkach atmosferycznych potrzebują.
Tylko w ten weekend w Polsce z wychłodzenia zmarły 3 osoby, bezdomny z Nysy i 2 mężczyzn z Lubelszczyzny.